I zaczynamy kolejną gierkę. Tym razem jesteśmy traperem. Mam nadzieję, że nie szalonym. Zobaczymy.
Ja tak?
Dajmy Mikuli.
Teraz Mikulia miała być.
Mikulia miała być, no.
To ja
Patrz, jaka ma ptaszka na czole.
No, to słodziak, to nie może być on
O, tak.
Ale
zła.
Ja myślałem, że innego.
Bo ja jestem taką śnieżką.
Ale musi mieć brudne włosy, skoro on jej tam wyjada coś z włosów.
No kokardka mam nową.
Ona nie ma włosów, ona ma kokardkę.
Stańcie.
Dobra,
Lekarz chroń mnie.
Ale to jak taki Bobas ma kokardkę jest łysy.
Lekarz, chroń mnie.
Co?
Zobaczymy,
Nie mamy lekarza.
Może ktoś będzie.
Mamy tylko Ralengoroga.
Na początku. Go zabijają.
Mm, mamy dietetyka.
Więc w sumie może
Na pewno cię ochroni.
A kto jest tym dietetykiem, A B?
No nie, nie mnie, no już na początku.
Mm, Dietetykiem.
No.
No nie.
Namierzacz, bo wyle, wylewa taki dobry olej.
Ajaj.
A.
No i tyle chyba było z tego wszystkiego, no nie skreślili mnie.
Tyle dobrych tłuszczów nasyconych.
Więc w sumie chyba nie będę
Mm, i cukrów złożonych.
Ochroni moje nawyki żywieniowe.
Jeszcze, żeby ranicy zobaczyć, kto kim był.
ShazY nie żyje.
No ale ja myślę, że słaba dieta jak łysa.
No i
Aha!
Skoro i tak padłem, wszystkich role już widzieliście, no to do następnej rundy. Wracamy po przerwie, runda się skończyła. Innocenci wygrali. Teraz jesteśmy zielonym policjantem, więc też fajnie.
Ja być prezydentem.
Kto to mówi?
Teraz ja
Nie, bo, nie, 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 dajcie, nie,
Dobra.
Mnie randomowo.
nie dajcie tego sandwicha. Dajcie, no, daj, dajcie, dajcie kosiarzowi.
Mogę ja?
Sandwich, a ten troll powinien zostać.
Nie, nie
Błagam, ja nie, ja nie troluję, mój słuch nie jest trolem.
No to było tak strollowane.
Znaczy jest trolem, a ja nie
O, dobrze.
Dlaczego on został, Boże?
Bardzo, bardzo dobrze spro- s- tutaj strollowałeś sandwich, bardzo mi się podobało.
Nalokujmy Eybiego na pierwszą rundę.
Zabić go.
Ale widzicie, dzięki mnie wygrali dobrze.
Co? Kosiara, ty zabierz sandwicha!
Nie!
On powiedział zabić go.
Sprawdzę to.
Nie no.
A nie dobić?
Chodź tu sandwich.
Błagam.
Już będziesz...
Bła- Nie, ała.
No to na kosiarza zatrzymamy.
A.
Sandwich, co tam się dzieje w nocy?
Eee, dlaczego?
Poklepane.
A dlaczego nie?
Umarłeś?
Nie. Ale ktoś mi zabronił zrobić taką fajną rzecz.
Co na mnie krzyczysz?
O! I tak bym jej nie zrobił. Dobra, nieważne.
No nie.
No ładnie.
Nie było
Ej, biego pierwszego?
Odcinek mu tak zepsuć.
A jak mnie pierwszego, to już nie jest problem.
Właśnie.
O, złodziej.
O!
O, złodziej.
Mógł być złodziej, no.
Albo seryjny.
Dobra.
No i A B ma skip odcinka przez was.
Kosiara chciał zabijać od samego początku.
Niestety, ale ja powiem smutną prawdę, bo jak powiedział, to chciałem pójść do niego zobaczyć, gdzie pójdzie, ale nie wyszedł z domu w ogóle.
Też tak słyszałem.
A.
Czyli jest serialnym.
No, może być serialnym.
Jest na to duża szansa, niestety.
Prawda, ja byłem u sandwicha, Boże, jesteście niemożliwi.
Dawaj.
Jesteście, jesteście...
Co robiłeś mu?
Nie powiem wam.
Jak byłeś, jak nie wychodziłeś potem z domu?
No powiedz, no.
Ale- ale-
Czemu Kosiarz ma osiem głosów?
Powiedz, co się działo w nocy.
Wiemy.
Grać tego.
Dobrze, że powiedział, że wyszedł.
Powiedz, co się No.
Prowokator nakrzyczał na niego!
Miałem przyjemną noc z sandwichem, tyle wam powiem.
Ej, ale dobrze.
Nakrzyczałem na niego!
No.
Weźcie skipnijcie.
Słyszałem, że prezydenta chce zabić.
Boli.
Jak już nie możesz skipnąć.
Jak skipnijcie?
Nie.
Osiem głosów skipnijcie?
No ja Nie.
To nieźle.
No co za impostorzy.
Właśnie jeszcze miał przy sobie tą policyjną pałkę.
Zielony policjant nie wychodził?
Który zielony?
Ty. A nie, Kosiarz.
Ale kolor? A, czegoś, no dobra.
No to niestety Kosiarz był zielonym policjantem, więc jesteśmy albo też policjantem, albo szaleni. Zaraz zobaczymy, czy przeżyjemy noc. Chyba przeżyjemy w takim wypadku. <clears throat> I sandwich też nie wychodził? Co za bullshit. Chyba jednak mogę być szalonym.
Kurwa, miło, miło, naprawdę miło. To...
Ktoś jeszcze? Zapraszam. Ja mam drzwi obrotowe zamiast zwykłych.
Kurwa, kto mnie zablokował?
Dediri,
LOL.
Co ja?
co robiłeś?
Nic, nic nie robiłem.
No, widzę.
Sandwich, a ty co Sandwich?
U mnie był.
Blokuje osobę, to i tak ktoś może wbić do niej.
Dediri jest seryjnym, Dediri jest seryjnym.
Sandwich, a ty dzisiaj gdzie byłeś?
Bo cię sprawdziłem.
Ja właśnie blokowałem Gremlina. I mi zginął.
A kto u mnie był? Ja. O.
E, chcę powiedzieć, że ja byłem u sandwicha i że komu też nie wychodził.
Nie no, wyszedłem.
Więc mogę być szalonym, albo po prostu on jednak jest. A Kosiarz poprzednio rzeczywiście nigdzie nie wyszedł.
Kurde, zapomniałem, że może być
ja u
Luny byłem.
czarodziejka.
Robić?
Ja jednak nic nie robiłem, jednak masz rację.
Co? Ja u Luny byłem.
Jak jest czarodziejka.
Nie mogłeś być.
Mogłem być u Luny.
Nie mogłeś.
Mogłem być u Luny.
Nie mogłeś.
I co tam robiłeś?
Obserwowałem ją.
Nie mogłeś.
Luna jest czyściutka.
To był sandwicha.
Dediri fejkuje, no.
To był sandwicha.
Seryjny to jest.
To był sandwicha.
Pamiętaj, że możesz być pojebany.
Ja byłem u sandwicha.
Ja to znaczy?
ShazY.
ShazY, dobra.
Ej, bo ogólnie
Mikulia była u Luny?
Nie.
Ja byłam u niej.
Ja byłem u Luny.
Luna była u mnie, jest czyściutka.
Ja byłem u Luny.
Ej, bo jest taka sytuacja, że Dediri jak szedł do Luny, to ja bym go zablokował, bo policjantem jestem. A wiem, że nie jestem świrnięty, bo Gremlina zablokowałem w pierwszej rundzie.
Jesteś Dopiero co dopiero co Dopiero co mówił, że jest detektywem i mnie sprawdził. No a ja coś kłamiesz.
No.
No nie, bo Gremlina w pierwszej rundzie zablokowałem.
Czy czarodziej to słyszy?
Tak? A do, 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 dopiero, dopiero co Naja mówił, że jest detektywem i mnie sprawdził i jestem seryjnym.
I teraz chciałem Dediriego. Patrz, sprawdźmy Dediriego, wygłosujmy go.
Imo, nie pasuje mi to, że Sandwich mówi, że wychodził, a nie wychodził.
Tak.
Chyba że jestem szalony rzeczywiście.
Bo zobaczcie, że Naja się spytał na początku, co robiłem.
Jeżeli jest czarodziejka, to ja jednak nie wychodziłem, mówię.
Powiedziałem, że, powiedziałem, że nic nie robiłem i Naja powiedział, że y, jestem seryjnym, bo mnie sprawdził. I teraz zmienia.
A, a potem jak mówiłeś, że nic nie robiłeś, to poszedłeś do Luny, tak?
A jesteś seryjnym?
No do Luny, bo powiedziałem, że... Nie mówiłem, że naprawdę nic nie robiłem, tylko że nic nie robiłem.
No. Aha, aha.
Ej, Dediri, jesteś seryjnym?
Nie jestem.
A daj dowód.
Jaki mam ci dać dowód?
<laughs> Jaką masz rolę?
Znaki zapytania masz dowód.
Chcesz dać ci, dać ci mój dowód osobisty? Może być taki dowód?
A kim ty jesteś, Dediri?
<laughs> Dobra.
No mówię, że jestem obserwatorem i obserwowałem Lunę.
A...
U Luny nikt nie był.
I co? I kto?
U Luny nikt nie był.
Ale ktoś mówi, że był u Luny.
Kto mówił, że był u Luny?
No mówił.
Bozia.
Dediri był, ale to mówi...
Nie, mówił, mówił, Dediri. A, a w
No ja mówiłem.
No właśnie, on obserwował.
ten sposób. O Jezu.
Dobra, pójdziemy do Nai. Zobaczymy, czy Naja jest zabójcą.
Tak się bawimy, Dediri?
To ja w sumie Dediriego zablokuję.
Tak się bawimy przecież.
Dediriego.
Tak, tak miło.
Oj, bardzo miło.
Zobaczymy, gdzie Dediri dzisiaj był.
Sandwich.
<laughs> Nie no, ale nie tym razem.
A kto tam do ciebie? A, a kto to tam do ciebie przychodzi?
Ła, no kurwa, rzeczywiście, no!
<laughs>
To wszystko boli.
Umieraj w ciszy.
<laughs> Dobre.
Nie, bo jestem pierdolnięty.
Ale no wiem, ale co to ma
I R L.
Znowu?
do gry? Nie wynoś prywaty podczas gry, dobrze?
Dediri, gdzie dzisiaj byłeś?
Ja? A, u sandwicha.
Nie, mój sąsiad.
No widzisz?
Znany.
Ogólnie ja jestem ocalała i zablokował mnie policjant i nie mogłam ubrać tej, nie mogłam ubrać kaftana <laughs>
No ja.
Ej,
Tak działa?
bezpieczeństwa.
czy wszystkich zabija
Tak, właśnie mega
Ej!
seryjny?
Tylko
tak działa, mega
Czyli to się
ej, mówił, że tak
śmieszne.
potwierdza!
działa, no.
To mega tak śmieszne.
Czyli Naja jest rzeczywiście policjantem, bo poprzednio nie udało mu się zablokować Dediriego, więc wychodzi, że Dediri jest seryjnym.
Ale też impostorów mamy, chyba że zabił impostorów seryjnie.
Nie jestem seryjnym.
Chyba że zabił, mógł tak być. Mimo wszystko ten argument do mnie trafia.
No. Może ja się nie będę bronił, tylko dam na siebie. Co?
O nie, czy to Gremlin Play?
O, no. Dam na siebie, dam na siebie.
Albo on jest hunterem po prostu.
Bo to nie, nie ma sensu. Nie, nie jestem hunterem. Skąd ty się na...
A postawiłeś świeczkę przy mnie?
Nie.
Ale teraz też był u ciebie i nie wychodziłeś w
Bo...
Przy kim?
ogóle.
No jak to wszystkim... Kto, a kto, kto jest...
To skipnęła.
Ale zauważyliście, że dosłownie tylko seryjny zabija prawie?
Kto, kto jest niebieski? Kto jest niebieski?
No.
No, tylko.
Kto jest niebieski, Luna?
A,
<laughs>
Kto jest niebieski?
a ShazY, ty co robiłeś w sumie?
No ja teraz byłem u Dediriego i mówiłem, że nie wychodził.
No nie...
A, no sandwich?
Ja chcę tylko przeżyć. Impostorzy, nie zabijajcie mnie.
To skipnij, nie?
No weź, bo namawiasz impostorów.
O tak, dajecie,
<laughs>
Nie!
Nie, no
dajecie.
Proszę.
dawajcie!
O tak, dajcie.
Nie, no nie, nie, no nie!
Ja dawałam skip, ja dawałam skip jako druga.
Dawać! Mówiłem!
O!
O!
Mm, mm.
Nie no.
Ej, Dediri, co jest?
Mówiłem, wszystko się zgadza.
Ej, ja też mówiłem, lol.
Easy.
Ja myślę, że on hunterem będzie.
Ja też byłam pewna, bo tak fejkował.
Nie byłem. Ale, ale, dałem, ale dałem na siebie.
<laughs>
Jak, jakbym nie dał na siebie, to ja bym to jeszcze ugrał.
Serio, to ty że mnie? Smutne.
Ale jak Luna w to uwierzyła, że jestem.
Mikulia zablokował.
No jeszcze jest drugi. A ciekawe, czy to czarodziej, czy właśnie przywołacz. Czy jak to się tam nazywał?
Szaman.
Chowaj tą pałę mi sprzed domu.
Zobaczymy, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie.
Nie.
No ładnie. Ciekawe, czy będzie kill.
A gdzie jest Hubi i Wiksa?
Poszli
No nie ma.
U weterynarza.
Po, z kotem do weterynarza, no.
Eee.
No.
A.
No ale mieli być.
Z Hubim.
Czyli dzisiaj nikt.
Co chciałeś sandwich zrobić?
Dokładnie sandwich. Co chciałeś zrobić?
No też kogoś bloknąć.
Sandwich.
Ech.
Bo jestem policjantem.
Tak, tak. Czerwonym?
Nie.
No jak nie?
Zielonym.
Dobra, to jest między sandwichem a Shazym teraz, bo nie mam potwierdzenia ich ról.
Kurczę, ja z ShazY mam złe wspomnienia.
<laughs> Ale trafiłem teraz do
Mm, trauma?
Mogę się mylić.
Diriego. Trafiłem do Diriego. Że jest seryjnym i go wyrzuciliśmy.
Ale to też mogło być ci na rękę, nie?
No.
Mogło. Aczkolwiek ja i tak głosuję na sandwicha.
ShazY, co, co ty masz w niku w ogóle?
Ja nie wiem.
Podpis.
<laughs> To jest taka...
Podpis.
He, tak, no.
Nie wiem, jak to nazwać.
Wężyk.
To jest <laughs> dymek z peta.
No w sumie to jest taki wężyk.
Luna, co myślisz?
Szczerze?
To jest ogólnie z tureckiego alfabetu chyba.
Nie mam pojęcia.
Ej, bo ja sandwicha zablokowałem i nie było killa, to bardziej plus w jego stronę, ale z drugiej strony
No też mi się to wydaje, to, to sassy, sassy.
No ale
możemy skipnąć i teraz Shazego zablokuję, zobaczymy, co się stanie.
po prostu zablokowałeś mnie przed zablokowaniem.
No. To sandwich teraz
No tak naprawdę to też mogę
Ewentualnie...
dawaj razem Shazego idziemy.
tobie mówić, że ten. Nie, ale ja nie jestem w niego, w sensie na mnie.
Ewentualnie ryzykując, ryzykując, że nie ma dwóch impostorów, możemy wygłosować sandwicha i wtedy będziemy wiedzieć.
No, prędzej.
No dobra, w sumie tak.
Nie no, ja bym się bał, że w sumie mogą być dwa. Że jeden sobie robi alibi, a drugi nie żyje.
Mówiłem, że czerwony policjant z czerwoną pałką lata.
Sandwich. Nasz prezydent.
Łatwo.
No.
Dediri, a gdybyś mnie nie zabił, to akurat chciałem iść jako kapuś do Arezę. Bym go wcześniej wyrzucił.
A kim ja byłem? Ja byłem szalonym?
Ale ja bym cię zabił, bo ja u ciebie byłem.
A, byłem szalonym. <laughs> To niezły szalony policjant.
A tak, było, u mnie, u mnie była ekipa.
E, To nie zmienia faktu, że tylko ja zabijałem w tej grze.
Wszyscy się nagle do mnie.
Ale właśnie o to chodzi, że poszliśmy we trójkę do jednej osoby.
Czemu jest tylko dziewięć osób w grze?
A, no ale ja, ale było pokazane, że ja zabijałem.
Bo Kosiara wyszedł.
A ja już jestem jakby
A, czemu wyszedł?
Nie wiem.
co, weź mnie ktoś zaproś.
Potrzebuję zaproszenia.
A,
Mnie też trzeba
Ja cię zaproszę.
dobra.
zaprosić.
Zaprosiłem.
O, dziękuję, Reza.
Nie wiem, chyba nie mam znajomych.
Zapraszajcie ich.
Dziękuję, Reza.
O.
Dobra, go.
Nie musisz mnie zapraszać, sandwich. Mikulia się nie wczytuje.
No,
Sandwicha, nie musisz mnie zapraszać.
Mikulia, nie troluj.
Mikulia!
Kurczę, czemu się nie wczytuje?
Mikulia, musisz wyjść.
Musisz wejść i wejść jeszcze raz.
Wejdź i wyjdź.
A czekaj, sandwich dwie rundy temu. Ej, już się nie buguje, nie?
Już jej wysłałem zaproszenie.
No.
Tak.
Co?
Dobra.
A już.
No dobra.
Kolor się
A, a co z tym Kubim i Wixą?
No, może
Jeszcze chyba nie wrócili. Jeszcze chyba nie wrócili.
No nie lubią nas.
Chyba nie wrócili.
Dobra, chodźcie, lecimy.
No pewnie na
bo będzie.
Nienawidzą nas.
Może im się wizyta jednak przeciągnęła.
Ej, ej. Ej, dobrze. No dobra, startujemy.
Tak.
Okej.
Dobra. Kolejna świetna runda.
Tym razem
No,
Ej, ja, ej, dajcie wszyscy pomiń.
jesteśmy detektywem.
No dobra.
Dajcie wszyscy.
Losowo?
Nie, na pewno ktoś troluje.
Spoko.
No jak ktoś
Będzie.
Niech wygra najlepszy.
troluje, to-
Nie no, każdy dał pomiń.
Wszyscy dali pomiń po to, żeby Arezę na koniec mógł na siebie zagłosować.
No patrzcie.
Nie, ja dałem pomiń.
<laughs> Dobra,
Ja dałem pomiń.
Dajcie pomiń.
dajcie pomiń.
Nie.
I teraz się nie dowiemy, czy on to zrobił.
No nieźle przewidziane.
Nie, ja dałem pomiń.
Tak, tak. <laughs>
Tak.
Tak, ale no nieźle.
Jako pierwszy.
Tak, tak, Arezę.
No, no tak.
Bawię tak sobie.
Nie no.
No to teraz kara za trollowanie.
Kurwa. Ej, c- to Ejbin pewnie nie dał pomiń po to, żeby nam nie dać.
<laughs> Tak, tak.
Teraz.
Żeby teraz na ciebie było, no.
Ej, poważnie mówię, no. No i już, kurwa, nie żyje, no.
No nie, nie zabijajcie mnie znowu. No nie, no znowu.
Aj, no próbowałem cię uratować.
Fajna gierka w pierwszej rundzie.
Kurwa, drugi raz nie żyje, no, kurwa, no.
Mam tak samo jak ty.
Ty go ratujesz z kosą?
Nie, nie.
Kurwa, trzeci raz!
<laughs>
Ale jeszcze, jeszcze złodziej!
Jeszcze złodziej dobił.
Ciekawie.
Top dziesięć.
Dobra, padłem. Jeszcze rolę pokażę i skończymy, że tak powiem, tą rundę. <clears throat> Może jeszcze jedną się uda rozegrać. No ładnie. No dobra, to widzimy się zaraz. Jednak skończymy na tym odcinku, bo już zaraz zmieniamy gierkę, więc zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Cześć, cześć.